Widzowie, oni wrócili, oni wrócili, nie uwierzycie w to. Po prostu jest znowu ten szał królików, więc postaramy się sobie nazbierać na kolejne skinki. Te, które nie mamy. Ale na początku jest tutaj nowe koło kręcenia za darmo, więc oczywiście z niego skorzystamy. Dobra. Tutaj sobie z niego skorzystamy. Będzie fajnie. Jeden żeton. Koło ninja, legendarne oni. Tutaj są jakieś nowe skórki, więc myślę, że sobie zakręcimy jeszcze tym, co tutaj możemy sobie zakręcić. Klasyczne koło. Klasyczne koło, dobra. Uwaga. Co tutaj będzie? 5 klejnotów. To nic takiego superaśnego. Jeszcze jedno. A gdzie jest to codzienne darmowe kręcenie? Już go chyba nie ma. Bo to nie jest to, bo ja normalnie miałem 3, a tu mi pokazuje, że mam tylko 2. Dobra. Myślę, że teraz sobie weźmiemy jakąś super raśnego skina, na przykład tego. I zagramy szał królików. Chociaż może Stumble Trouble? Zagramy sobie jedną rundkę na tym Stumble Trouble. Bo serio... No, nigdy nie widziałem tej mapy, no. To jest znowu coś robią z tym Cannon Climb. Co to jest? Humble Stumble, Cannon Climb i Spin Go Round jedno. Ej, dlaczego mi na początku nie biło to? Tym się mega wolno chodzi, czy mi się tylko zdaje. Dobra. No dobra. Tego się nie spodziewałem, że już zrobię jakiś... No co to się dzieje? Nie wiem, czy to jest jakieś dziwne, ale mi po prostu to wychodzi. A kiedyś jak tego próbowałem... Dlaczego zawsze na tych specjalnych mapach o wiele łatwiej się robi te triki, no? Co to? Aj, no. Próbuję przejść przez środek, ale... Nie, nie, nie! No dobra, lecę normalnie. Tu się da przejść na... Dobra. Oczywiście, że rzucam bananem i przechodzę sobie.
Ej, fajnie w sumie. Fajna mapka. Dobra. Ktoś już ma tej skina. Ja mam oczywiście coś specjalnego, ale... Przepraszam, że dawno nie było odcinku ze Stumble Guys, ale po prostu teraz była chwilowa przerwa w odcinkach. Po prostu nie było takich odcinków. Nie były ich codziennie. Przez chwilę po prostu nie było tego daily, więc zaczynamy daily od nowa, teraz już chyba będzie. Że codziennie będą po prostu filmy, tylko po prostu miałem taki... Chwilowo nie miałem po prostu za bardzo czasu nagrywać. Ale to też jest po prostu końcówka roku szkolnego, no i tam jest coraz więcej trzeba robić. Więc po prostu... Poza tym też ciągle był Minecraft ostatnio, no ale... Po prostu chciałem sobie raz nagrać po prostu odcinek z no Minecrafta, żeby było coś innego niż w kółko ten Fortnite, Stumble Guys, no później tak zostało, że nagrywałem ciągle tego Minecrafta, ale spokojnie, to jeszcze nie znaczy, że będzie ciągle ten Minecraft, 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 Minecraft. Dobra. Na szale królików dawno nie. Już nie pamiętam, jak się to tutaj zbierały to przepychacze. Dobra, ale jak na razie mi dobrze idzie. Dobra. Nie w zbieraniu przepychaczy, ale w przechodzeniu po prostu mapy. Dobra, przeszliśmy sobie na spokojnie. Ciekawe, jaka teraz będzie mapa. Po prostu chwilę się zamyśliłem, ale jest okej.
Dobra, teraz będzie mapka jakaś bardzo fajna, na pewno będzie, no, Treasure Island. Można sobie chociaż pozbierać przepychaczki. Dobra, i oczywiście lecimy na tego. O, i od razu się zespiłem na Lost Temple, więc oczywiście, że bierzemy. Ojcz. Problemy. Problemy, na początkowe problemy po prostu. A zawsze na początku są problemy, bo cię... Zwłaszcza na Lost Temple. Bo ludzie się przepychają tutaj, później zmieniają biomy. Ale zawsze na początkowym jest po prostu taki... Nie! Proszę. Prawie, prawie. Muszę. Dobra, nie zgarnąłem tej złotej. No, było trudno z tą złotą i się w końcu nie udało. Aj. Czas chyba zmienić jakoś biom. O, na Lavalandzie nikogo, na Lawaraszu nie, nikogo nie ma. No dobra, ale mnie mocno wybiło tutaj. Dobra, tutaj hopa, hopa. I czekamy, aż tutaj jakiś przepychaczek się zrespi, jak na przykład tutaj w tym miejscu. Nie, dobra, nie, to już jest sytuacja kryzysowa, wracamy na Lost Temple. Nie, dobra, nie ma szans już na przejście. Ja to tylko o to walczę, żeby mieć po prostu ich jak najwięcej. Tak, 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 tak. I teraz tu. I zjeżdżamy. No nie. Nie tym razem, ale zobaczymy ile. Przepychaczek 50. To już razem mamy dużo. Dobra. To jest chyba skórka zwykła lub lepsza. Na pewno nam dobrze tutaj pójdzie. Dobrze nam się tutaj zakręci. Dobra, Clown Bozo. Chyba nam coś z tym skinem nie idzie. Więc sobie zagramy jakimś legendą. Na przykład Supermanem. Zobaczmy, co tutaj pisze. Dobra. Jeszcze sobie zagramy dwie gierki.
Dobra, teraz już musi być po prostu koronka, bo ja nie widzę innego sposobu. A właśnie, bo było 70 subów, ale ubywa ich, więc proszę o zostawienie tego suba, bo już po prostu niektórzy po prostu już mnie osubskrybowali i może sobie po prostu zamienimy ich miejsce na inne osoby, które są nowe na tym kanale. Wtedy bym był bardzo szczęśliwy. Jakby znowu było to 70 subów na moim kanale. Bo to naprawdę jest wielka liczba. Uwaga. Nie, no dobra, tędy nie przejdę. Wow! No co się dzieje? Ej, dobra, dobrze mi idzie. Wejdę tutaj na to. Nie przejdę. Niestety nie przejdę. No, coś mi nie idzie. Jak tak bardzo mi nie idzie, to to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!